Nowoczesne metody pracy na lekcji były tematem konferencji, która odbywa się w Mediatece. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele puławskiej oświaty oraz wydawnictw szkolno-pedagogicznych. Mówiono o zastosowaniu współczesnych technologii, które mają aktywnie zachęcić uczniów do nauki, ale również wspomóc pracę nauczycieli. Jednym z tematów były międzynarodowe projekty edukacyjne dla województwa lubelskiego, takie jak Erasmus, korzystające z nowoczesnych metod nauczania.
Spotykamy się dzisiaj w nowym budynku Biblioteki Miejskiej naszej Puławskiej, powszechnie nazywanej Mediateka, na bardzo ważnym dla nas wydarzeniu, dla całego środowiska edukacyjnego powiatu puławskiego, konferencji Być na czasie Czas na TIK. Jest to konferencja, na którą zaprosiliśmy spore grono ekspertów.
Wykład będzie o tym, w jaki sposób stosować nowoczesne technologie, w jaki sposób angażować uczniów za pomocą nowoczesnych technologii i w sumie dlaczego warto to robić, czego warto nie robić, na co warto zwrócić uwagę. Szczególnie przez pandemię nowoczesne technologie tak strasznie zrobiły się popularne, ale też nauczyciele nie za bardzo wiedzą, w jaki sposób je wykorzystywać. Często idziemy trochę w złym kierunku, troszeczkę właśnie w kierunku samej technologii, a nie metodyki. I dzisiaj chciałabym pokazać, jak to zrobić mądrze, z głową, tak aby technologia nie była głównym sercem lekcji, ale tylko takim mądrym dodatkiem.
Dokładnie tak. Taki jest właśnie cel naszej konferencji, pokazać użycie nowoczesnych technologii w codziennej praktyce edukacyjnej, pomóc naszym nauczycielom tutaj obecnym w dniu dzisiejszym na konferencji i oczywiście oprócz tych nowoczesnych technologii będziemy też rozmawiać o projektach edukacyjnych. I jak w projektach edukacyjnych, szczególnie projektach międzynarodowych, eTwinning, czy projektach Erasmus, czy z nowej perspektywy funduszy europejskich dla województwa lubelskiego, w jaki sposób mamy się zająć tymi projektami, włączając również tam technologie, nowoczesne technologie, ponieważ dużo naszych szkół posiada nowoczesny sprzęt, a niekoniecznie nauczyciele dobrze go wykorzystują, bo albo, tak jak pani Ania wspomniała, jest duża przewaga użycia technologii nad metodyką, albo po prostu zapominają używać tego sprzętu. I dzisiejsza konferencja ma nam pokazać, jak mamy pracować. Pani Ania nie jest jedynym ekspertem, mamy też ekspertów z Czech. Przyjechały nasze koleżanki z zaprzyjaźnionej szkoły czeskiej. Mamy naszego pana dyrektora poradni pedagogiczno-psychologicznej w Puławach. Mamy panie ambasadorki eTwinningu, trenerów Erasmusa, więc takie bogate, bogate grono prelegentów plus zajęcia warsztatowe dla nauczycieli podzielone na 4 bloki w zależności od przedmiotu, który uczą.
Poza wykładami uczestnicy konferencji mieli okazję zapoznać się z nowatorskimi metodami nauczania, takimi jak interaktywne programy edukacyjne, technologie 3D czy warsztaty cyfrowe, a także z bogatą ofertą wydawnictw edukacyjnych.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?